Nadjeżdża Noddy, Noddy! Klaksonem wita nas. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Wspólnych zabaw czas. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Krzyczmy więc hurra! Wszyscy są już gotowi, to szczęśliwy dzień. Noddy zbliża się, nadjeżdża Noddy, Noddy! Samochód słychać już. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Kraina zabawek tuż. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Krzyczmy więc hurra! Już go witamy, śpiewamy, to radosny czas. Noddy jest wśród nas.
Noddy i zaginione babeczki. W krainie zabawek jest piękny dzień, a w domu Noddiego coś pięknie pachnie.
Tessie, jagodowe babeczki są już gotowe. Wyjmijmy je z piekarnika. Jaka pycha! Pachną wspaniale!
Chciałabym mieć takie perfumy, żeby zawsze pachnieć jak jagodowa babeczka.
To świetny pomysł. Uwielbiam ten piękny zapach.
Ojejku, Noddy, już późno. Zaraz przyjdzie do mnie Dina, żeby malować ze mną łazienkę. Muszę iść do domu.
A co z naszymi babeczkami?
Połóż je na parapecie, żeby wystygły. Zjemy je później.
Dobry pomysł. Odwiozę cię do domu, a jak przestygną, przyniosę kilka tobie i Dinie.
Bardzo mi się podoba ten pomysł, Noddy. Zawsze mówię, babeczki są dobre, ale jagodowe babeczki są fantastyczne.
O nie! Moje pyszne jagodowe babeczki zniknęły! Przed wyjściem położyłem je na parapecie, a gdy wróciłem, już ich nie było. Po prostu znikły, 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 znikły.
Już dobrze, Noddy, uspokój się wreszcie. To były jagodowe babeczki, mam rację?
Znikły moje jagodowe babeczki.
Pozwól, że zrobię kilka notatek, to mi pomoże znaleźć twoje babeczki. Jestem bardzo dobry w znajdowaniu rzeczy. Gdzie jest mój notes?
Tutaj na biurku.
Ach, tak, masz dobry wzrok, Noddy. A co ja zrobiłem z moim ołówkiem?
Trzyma go pan w dłoni.
O tak, rzeczywiście, dziękuję, Noddy. Powiedz mi, jakie to były babeczki?
Ach, jagodowe, jagodowe, jagodowe!
Moje ulubione. Jak je znajdę, dasz mi jedną?
Oczywiście.
Pytanie. Czy kiedy babeczki stygły na parapecie, okno było otwarte czy zamknięte?
Otwarte, żeby szybciej wystygły.
Okno otwarte to fascynujące. Czy babeczki były puszyste i lekkie?
Dlaczego?
Może to wiatr porwał je z parapetu?
Babeczki nie latają, panie Plot.
To znaczy, że to jest przestępstwo. Sprawa zaginionych babeczek.
Jej, to jest prawdziwe przestępstwo, naprawdę? Pomogę panu znaleźć tego, kto to zrobił.
To ja jestem policjantem. Zajmę się tym natychmiast.
Ale to były moje babeczki, panie Plot. Niech mi pan pozwoli pomóc.
No dobrze, Noddy, będziesz asystentem detektywa. Idziemy do twojego domu poszukać śladów.
O, świetnie!
Przestępcy są niechlujni, Noddy, i zawsze zostawiają ślady. Aha, tak jak myślałem.
Co? Co pan znalazł?
Ta rękawica to jest ślad, na pewno należy do złodzieja.
Nie, panie Plot, to moja rękawica.
Jesteś pewien?
Tak, używałem jej dzisiaj rano.
O, może masz rację. Szukajmy dalej.
Może to jest ślad.
I co znalazłeś, mój asystencie?
Znalazłem tutaj kilka jagód.
Masz w zupełności rację, to są jagody. Na pewno upuścił je ten, kto ukradł twoje babeczki. Dobra robota, Noddy. Chodźmy złapać tego złodziejaszka.
To takie ekscytujące. Czuję się jak prawdziwy detektyw. Kto zrobił to? Odnajdę go. Niech drży ten, kto babeczki skradł. Znajdę ślad. Ach, kto to był? Dołożę sił, by się dowiedział o nim świat. Znajdę ślad.
Noddy, zatrzymaj samochód. Coś zobaczyłem.
Aha! Złapaliśmy pana, panie Sparks. Ty złodzieju babeczek!
Ależ ja nikomu nie ukradłem babeczek.
Tylko spójrz, właśnie teraz jesz babeczkę. Niestety muszę cię zamknąć w więzieniu.
Panie Plot, pan Sparks nie może być złodziejem.
Tylko spójrz, Noddy, on je babeczkę. Sprawa rozwiązana.
Moje babeczki były czerwone, a pan Sparks je niebieską.
To prawda, moje są z niebieskich jagód. Kupiłem je dziś rano u Diny.
O.
Jedyna osoba, która je czerwone babeczki, to Wielkouchy.
<laughs> Przepraszamy za kłopot, panie Sparks. <laughs> Mówi pan, że Wielkouchy lubi czerwone babeczki? Wielkouchy, muszę cię zamknąć w więzieniu za kradzież jagodowych babeczek Noddiego.
<laughs> Czy to jakiś żart? Nie mam żadnych jagodowych babeczek.
Spójrz tutaj. Właśnie jesz czerwoną babeczkę, a te Noddiego były takie same.
One nie są z czerwonych jagód.
Może najpierw powinniśmy spróbować te babeczki.
Bardzo proszę, ale to strata czasu. On wygląda na winnego. Wielkouchy, muszę natychmiast spróbować twoją babeczkę.
O, proszę bardzo.
Dobre. Są żurawinowe.
Żurawiny są czerwone, tak jak czerwone jagody. Dlaczego myślałeś, że ukradłem babeczki?
Pan Sparks powiedział, że lubisz czerwone babeczki, więc...
Tak, to prawda. Ale nie jestem jedynym mieszkańcem lasu, który lubi babeczki.
Oczywiście, gobliny!
O! Chodź, Noddy. Nie mamy czasu do stracenia.
O, mój brzuch!
O, jak strasznie boli mnie brzuch.
O, chytrusie, nie powinniśmy kraść jagodowych babeczek Noddiego. Oj, boli mnie żołądek. Już nigdy więcej na pewno nie zjem naraz 6 babeczek.
Tak, to ostatni raz, kiedy moje 6 żołądków boli mnie naraz.
Dlaczego ty zawsze wszystko przekręcasz?
Stać w imieniu prawa!
Oni nie uciekną, panie Plot. Z przejedzenia nie mogą nawet wstać z podłogi.
To mi bardzo ułatwia pracę, prawda? <laughs> Byli tak zachłanni, że zjedli wszystkie babeczki naraz, a teraz bolą ich brzuchy.
Oj, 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 oj.
Może to zdarzenie ich wreszcie czegoś nauczy.
Nie sądziłem, że będę potrzebował pomocy, ale świetnie się spisałeś, rozwiązując sprawę zaginionych babeczek.
Dziękuję, panie Plot. Ale jest mi trochę smutno. Miałem ogromną ochotę na jagodową babeczkę.
Tak, ja też, Noddy, ja też.
Niespodzianka!
Tessie, Dino, co wy tutaj robicie?
Kiedy nie przyniosłeś babeczek?
Upiekłyśmy ich jeszcze trochę.
Powiedzcie, czy są to może jagodowe babeczki?
Tak, skąd pan wiedział?
Wyglądają bardzo apetycznie.
Spróbujcie, tak.